Honowanie plastikowego cylindra, proszę Państwa.
Tego jeszcze nie widzieliście.
Co tu się... <laughs> Rozpadło się całe. O człowieku. Faktycznie, na kolanie, a zrobione.
Znak.
Ja pierdzielę, jaki zniszczony. Remont trzeba będzie zrobić. <laughs>
Młotkiem napierdala.
No teraz jak włączyłem nagrywanie, to młotek odstawia. <laughs> Dzień dobry, proszę Państwa, jesteśmy w dziupli u inżyniera oczywiście. <laughs> Na blaszaku, tak. Mamy wydrukowany cylinder. Cylinder, kurwa, czy głowicę?
Pan jest prosty spryt.
Czekaj. <laughs> Cylinder. <laughs> Cylinder mamy. No. Waży pół kilograma, wypełnienie, proszę Państwa, 100%. Drukowany oczywiście na drukarce Bambu Lab. Także inżynier tutaj już
Demontaż.
wykręca. Przydałby się do tego jeszcze tłok, ale to jak żeście nie widzieli tłoka, to wam zostawię linka w opisie. Dawaj tu młotkiem, a nie teraz człowiek kamerę wyciągnął, to młotek schował.
No człowieku, czekaj, taki 5-kilowy tam gdzieś.
<laughs>
Jak pierdyknie.
Jedno uderzenie i zajdzie na stałe.
To będzie rozebrano.
O, widzisz.
Dobra, nie ma co udawać.
No, nie ma co. Dawaj, ta MRF-a i tak już swoje przeszła. Motogodzin, proszę Państwa, ma 93.
Wszystkie.
To prawie wszystkie. Już jeden remont tam był. No i mamy to. O, olej mi wyleje.
Zerżgała się. Wlejemy go z powrotem, nie bój.
No.
Zbierzemy to tu i...
<laughs> Przez sitko się przepuści i będzie.
Nie inaczej.
Ten błotnik trochę przeszkadza. Dobra, teraz chwila prawdy. Bo jeśli chodzi o ten cylinder, no to jest, proszę Państwa, prototyp. Czy to będzie pasować? Myślisz, że to będzie pasować?
Nie wiem, założymy.
<laughs> Założymy, zobaczymy.
Szomieli.
A, ty, a gdzie jest na wydech?
Przecież w głowicy jestem. Ale mnie wystraszyłeś.
<laughs>
Jak na wydech w cylindrze? Przecież to nie jest wóz.
Jak to będzie działać?
No to głowica, gościu. Teraz cylinder ściągniemy.
Aha, dobra.
Oszalał.
Zlagowało mnie na chwilę. <laughs>
Mnie też, mówię, o co ci chodzi?
Tu jest nawet gwint w środku, proszę Państwa, to nie jest jakieś...
Nie wiem, czy to będzie działać ten gwint, ale...
No, ale jest potrzebny? Do czego on jest?
Do napinacza.
Czyli jest potrzebny.
Znaczy to jest taki napinacz, to jest taka rolka, nie? No ale założymy to.
Ale wygląda, jakby działał.
No, powinno działać.
Zejdzie?
Co ma za wyjście?
O, mordo!
Uciekaj, grzbiecie.
Gdzie jest to mordą?
Do budy.
<laughs>
Jest, no.
O, już coś leci. A czekaj, bo ten...
A dobra, ale ze mnie bambik. Nie odkręciłem tej rolki przecież.
No ja pytałem, co tam jest. No, tłok jeszcze zdrowy.
Zobacz, tylko niedawno wymieniali.
No przecież to jest świeży tłok. A my już ładujemy w niego, ja pierdzielę, przecież ten mrf jest po remoncie, a my ładujemy plastikowy cylinder.
Ile miało?
Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł.
Genialny pomysł, człowiek.
Dobra. Którą stroną? Tą. Żeberka, proszę Państwa.
Do chłodzenia.
Przy 100 na godzinę będzie nam chłodzić elegancko.
Żeby się plastik nie zagrzał.
<laughs> No nie no, wygląda chłopie tak samo. Dobra, teraz... Ja pierdzielę, idealny.
Czekaj, jeszcze zmierzymy średnicę. Żeby tego nie pchać na hama. Na razie ma 54 chyba. O kurwa.
No nie, no bo ten już jest, wiesz, dotarty, ten trzeba dotrzeć. Wejdzie to tam?
Nie, powinno wejść.
Jak coś, to się lekko rozwierci. Takie wiertło to chyba masz, nie?
No oczywiście.
No. <laughs> Dużo luzu.
Nie, powinno wejść.
No z milimetr. Wejdzie bez problemu, to będzie na sztywno chodzić tam.
Nie wiem, czy to nie przehonować.
<laughs> Masz do honowania?
Mam takie zajechane już prawie.
<laughs>
Prawie do tego.
Honowanie cylindra plastikowego, nie no. No to dawaj, jak masz to.
Nie no, chyba nie ma sensu. Walić to.
A zobacz tą śrubkę, czy ten gwint zadziała.
No tak średnio.
No to rozwierci się.
Rozwierci się.
To jest ta śrubka?
Jest to no. Tak będzie tak, w ten sposób.
Przymiarka. A jeszcze czy rozstaw tych jest odpowiedni? Ja pierdzielę, jakby stąd był.
Człowiek.
No i siedzi. Czyli co, już to ładujemy?
Nie no, wejdzie, wejdzie. Zrobimy ten gwint tutaj i... Nawet jest kanał olejowy do głowicy.
Tak?
Człowieku.
Ja pierdzielę. To jednak prototyp, a działa. No lekko trzeba tylko tutaj gwint zmienić.
Gwint poprawić. A nie wiem, czemu tak zrobiłem. No tak wyszło, no.
No tak wyszło, to tak jest, no.
Prototyp.
Nic się nie poradzi. Ale to co, tu jest jakoś... A, dobra, tu jest zdecydowanie większy ten gwint.
No.
No dobra, no gdzieś musiał być błąd. Czyli co? Rozwiercić to i tyle. Ale bez gwintowania.
No myślę, że bez gwintowania bo to się wkręci, bo to nie będzie długo nie pochodzi.
To w plastik wejdzie i tak.
Tak, tak. To wiertło jakieś.
Zorganizujemy. Takie mam do betonu może.
No, może być, no. Najlepiej, żeby tam jeszcze wpadły te z tych cegieł. To może tu zmierzyć to i wyciąć,
Ten gruz. Tak?
żeby było troszkę mniejsze niż ten gwint, czy jak mówisz?
Tak.
Żeby gwint zmierzyć i to fajnie się wtedy wetnie, wiesz o co chodzi?
Chcę zrobić tak. Jak ten pręcik, wiesz? Trochę za duży jest. A to będzie dobre. O.
Tak, ale teraz masz równo z tym bolcem?
Tak, ale no to wtedy się to fajnie...
Aha, wtedy na hamca dokręcamy. No i dobra. Tak musi być. Także proszę Państwa, możecie strzelać, ile to podziała i czy w ogóle odpali. A jak odpali, to ile będzie działać. No, profesjonalnie tu.
Człowieku.
Ja pierdzielę, no.
Chyba że gwintujemy gwintownikiem.
<laughs> Nie ma lipy.
No szalu, nie no nie chce mi się.
Nie no, gdzie? Tyle roboty.
<laughs> Tu jest gwintownik.
Gorzej jak rozerwie teraz ten, cały cylinder.
No właśnie, o to się martwię trochę, ale...
No, ja się też trochę martwię w sumie.
Nie bój się, damy radę. Najwyżej 20 godzin druku pójdzie się.
Nie, z 10... O kurde, faktycznie 20 godzin gdzieś się drukował.
20 mówiłeś, no czyli 19.
Trzeba było gwintować, bo mnie martwi to, że...
Pęka.
Serio?
Ale tylko tutaj pęka.
No gdzie pęka?
A, no tutaj.
Aha, dobra, już żeśmy wystraszyli.
Nie, nie cylinder. To tylko.
Gwint, czyli trzeba by albo nagwintować, albo większą dziurę zrobić.
Nagwintujemy to może. Użyjemy profesjonalnych narzędzi. Mam nawet chyba taki gwintownik.
Dawaj wkrętarę i z udarem to.
Jak będzie, tak będzie.
Ciekawe, czy się to uda. Ło, człowieku. No, no i już jest nowy gwint.
Trzeba poprawić, panie.
A co, z czym to poprawiasz teraz większym, czy co?
No bo to masz takie... Trzy etapy masz takie gwintowanie. To masz taki pierwszy.
Aha.
To masz taki wykończający. Żebym dziury nie zrobił w tym.
No żebyś no dobra, hopie już. Dobra, co, jeszcze jeden etap będzie, czy to już?
Nie no, już bez przesady.
No <laughs> co za dużo to niezdrowo.
Aż tak to nie. O, teraz się kręci.
Nagwintowali plastikowy cylinder.
Uszczelkę dajemy czy jebać ją?
Pokaż. No.
Czekaj, mam tu.
A co ona da?
Dam tą starą, a jak będziemy składać, to po prostu damy nową.
To daj star. O właśnie, jakbyście kiedyś kupowali ode mnie mrf, to pamiętajcie, zawsze nowe uszczeleczki są dawane.
No.
<laughs> No co? Będę musiał wyciąć ten śmiech później.
Potwierdzam.
On mnie...
<laughs> Stary nóż. Z piochem.
Jakie to jest dziadostwo robione.
Pan jaki dziadowski sprzęt, dziadowska robota.
No, jaki sprzęt, to taka robota. O, proszę. Uszczelka z odzysku. <laughs>
Ktoś porządnie to robił robotę wcześniej. Trzyma jak wściekła.
No dobrze trzyma, ale wygląda, że jak na osobę, która nie odzyskuje pierwszy raz uszczelki.
No właśnie zobacz, że nie idzie mi to za bardzo.
<laughs> Kurde, ale trzyma skubana faktycznie.
No. No i to by było tyle z odzysku.
No i gorzej nie będzie, no. Tyle <laughs> dziadu.
Nie no, mamy tylko jedną. Szkoda jej zmarnować.
No teraz jak już ta jest uszkodzona, to dopiero.
No.
No już się paska robi. Kurde, ten drymer się już tyle... Dobra, to... Ale już <laughs> skończyła się tarczka.
Dobra, koniec. Taczka za okno. Dobra.
On już się tyle razy przydał do jakichś takich, że coś urzeźbić, dziadostwo jakieś zrobić.
Rzeź. No, to jest takie sprytne urządzenie. Przydaje się nieraz.
Honowanie plastikowego cylindra, proszę Państwa.
Tego jeszcze nie widzieliście.
Wszystko przed Wami, także nawet olej jest wlany do honowania.
<laughs> Ole do honowania.
Teraz to będzie dopiero tarcie, nie?
O,
Łochu, coś ty zrobił.
tak miał być. O, jest ciepłe.
Tak? Ja.
Teraz będzie luks pracował.
O, czyli jakbyście widzowie chcieli kiedy remont, to inżynier tak to robi.
Tak, nie ma problemu.
Tutaj. No, profesjonalna robota.
O. Wszystko na kolanie robione.
<laughs>
Dobra, to by było na tyle.
Co tu się... <laughs> Rozpadło się całe.
Odkręciło. Odkręciło się. Dobra, jest luks.
Jest luks, pokaż.
Dobra, już nie widać tych.
O człowieku. Faktycznie, na kolanie, a zrobione.
O, nie?
Siem mordo. Chodź no, chodź. Chodź. <laughs> No nie no, lepiej już...
Lepiej ubrać towaru niż go dołożyć, nie?
No jak? No dziadu ty. <laughs>
Dobra.
No teraz jak nie wejdzie, to nie wiem. To zdejmujemy pierścień.
Czy nawet luz jakiś tam był.
Jest luz montażowy. Czekaj, coraz dalej wchodzi.
Widzimy się, trzeba nowy projekt wydrukować, troszeczkę większy.
To tak.
Będzie dobrze. Niedługo się widzimy. Znaczy, że za chwilę, nie?
No.
Znaczy, nowy już.
Dla was za chwilę.
Dla was już. <laughs> No i proszę Państwa, mamy kolejny wydruk.
Rok później. <laughs>
Następny dzień. <laughs> Nie no, 2 tygodnie minęło. <laughs> Ale no czasu nie było, także...
No, zobacz, nawet się te pająki już tutaj.
O, pajęczyna już jest, nie wiem, no. Tak to wygląda. Teraz już jest porządnie wydrukowane. Tu jest... To jest ten tłok.
To jest ten, no.
Wchodzi, cyk.
Nawet pierścienie można założyć.
Z pierścieniami będzie można to wrzucić. Zobaczymy. Ale pierścienie to powygina na bank.
Kurde, no.
Połamie je.
Mam tam jakieś pierścienie, to po prostu założymy tam nowe, jak już te się zniszczą tam.
No trudno, trudno, no. Dla fabuły trzeba je założyć, no.
Najgorzej wiesz, jak wpadną do silnika, nie?
To później się będziemy martwić.
Przemieli.
<laughs>
Ale ona i tak na handel, nie?
A to gdzie, chłopie? To jest moja pierwsza MRF-a.
Ma.
Jaka pordzewiała w ogóle.
No człowieku, no to już...
Jakie dziadostwo tu jest. Ale dlatego, bo tyle razy już było to koło zdejmowane i za każdym razem się uszkodziło.
Koło. Człowiek.
Ale przednia ładna, przednia ładna felga.
A wiesz czemu przednia jest ładna?
A bo przednia jest nowa.
Bo jest nowa.
<laughs> No faktycznie, ty.
No bo tam powietrze chyba sam coś zeszło.
No.
I ja wymieniłem. A mi się nie chciał dętek wymienić.
<laughs> Nie chciało mu się dętki zmienić, to całe koło wpieprzył.
To koło. No ja.
No i elegancko. No ten był troszkę za mały. Tu inżynier popełnił błąd
Błąd w wymiarowaniu był.
w wymiarowaniu, tak. I tu jest zrobione na 103% rozmiaru.
Nadwymiar.
Nadwymiar tylko 103% to automatycznie nam się poszerzyły te dziury. Najwyżej się rozwierci i będzie elegancko.
Nie, no będzie pasować.
Waga tego to jest prawie 700 gram. Proszę Państwa. Ciężki temat. 100% wypełnienie.
Ciężki dosłownie.
Dobra, no co tu już kawałek filmu będzie. Także widzimy się, jak się uda to założyć. No myślę, że to ja bym to walnął. To odpadnie i tak.
Tak?
Na pewno. Coś ty mnie przetniesz. To jest ABS.
Dobra, no.
Dłup mi to. No, ten chciał ciąć.
Uważaj.
Zobacz, jak idealnie wyłamał.
Człowieku.
No, to na hita poszło.
Dziabnę tu jeszcze.
Dziadź. Ostatnie szlify tam, o, proszę.
Planowanie głowicy.
Tapeciakiem. O kurde.
O, elastyczne.
ABS tak.
To z ABS jest?
No.
O kurde. Ładnie się wydrukowało.
No człowieku. 100% wypełnienie, 18 godzin druku.
Kurwa, ładnie się wydrukowało. Myślałem, że to jest tego.
Hopie, bambulab.
Porządna firma.
Mam parę tych ABS-ów jeszcze, to mówię, się zrobi porządnie. Dobra, w końcu wam mogę zaprezentować, że to pasuje, działa. I proszę Państwa, chwila prawdy, czy się dosunie? Pracuje tłok także. Dociągnie się.
Będzie.
Będzie działać.
Prawie doszło. Myślę, że śrubą się dociągnie i będzie luks.
Śrubą się dociągnie i będzie jak... Proszę Państwa, działa. Znaczy działa. Okaże się.
Złożony trochę.
Złożony jest. Czy odpali? Okaże się za chwilę. Dobra, no to teraz to w sumie co? Resztę złożyć, głowicę, gaźnik dokręcić i prawie będzie.
Złożony. I na koło.
I na koło od razu. A musi odpalić.
No.
Tyle roboty.
Na marne. 3 tygodnie pracy.
<laughs> Trzy tygodnie.
O!
Jakby... A zakopcił?
Kopciło się, no.
Tak?
Co?
Czyli jest dobry znak. To już?
Koniec?
Nie wiem, ale to się... Co o tym sądzisz?
Nie. Teraz w ogóle kompresji nie ma, nie?
Myślisz, że już się skończył?
Ale z każdej strony się kopciło.
Ale odpalił.
No odpalił.
Czyli co? Myślisz, że już koniec, czy...
No to coś strzelało dość ostro, nie? Może to przez to, że tej tulei nie ma.
No to odpalam go jeszcze.
Spróbuj go jeszcze raz.
Ale jakby się złamał ten, pierścień.
Tak jakby, nie? Nie ma już w ogóle.
Coś takiego to...
Już teraz koniec.
Koniec. Odpalił.
Ale odpalił. <laughs>
Chciałem zakopcić garaż, a się nie uda.
Chłopie.
Także no 3 tygodnie roboty po to, żeby na sekundę odpalił. <laughs>
Nawet nie wiem, czy to była sekunda.
Nawet nie było nic spektakularnego, żadnego wybuchu.
No.
<laughs>
Ale zadymienie jest.
No zadymił. No powiem ci, jak na sekundę odpalenia, jak on byś 10 sekund
Cały olej by przepalił.
człowieku. No, było warto.
No warto było. Potwierdzam.
3 tygodnie czasu zeszło, proszę Państwa, na film.
No.
No to tyle. Także można już tutaj, proszę Państwa, wydać werdykt.
Proszę pierścienia.
Kawałek pierścienia tu jest. Popękały. To może lepiej by...
O.
O, a to jest... Co to jest? A to jest filament.
Dobra, to jest filament.
<laughs> Jest jeszcze kawałek pierścienia?
Ale jest pierścień też.
O proszę.
Przez wydech wyleciał.
<laughs> O pierdziele, byle... Chyba do silnika nie wpadł. A my jeszcze go kopali. <laughs> Może jeszcze zaskoczy.
Będzie słychać, na pewno będzie słychać w silniku.
No. Także, no nie wiem, no ciekawe co z tym cylindrem jeszcze.
Ja pierdzielę, jaki zniszczony.
Chłopie.
Uszkodzony motocykl. <laughs>
Trafię na 200 tysięcy.
Kurwa, pół sekundy chodził i mi tak rozwaliło motor. <laughs> Ja po prostu... Dobra, to się kupi.
Na miniaturkę będzie dobre.
A. Lekko. No tak właśnie te drukarki do tego służą przede wszystkim, żeby robić cylindry.
No. A twój śmieci w silniku.
No nie gada. Cyknę tu jeszcze foteczkę. Dla widza, jak się to mówi.
Że bardziej chcesz, to światło damy.
Chłopie, jest luks. Czyli co? Remont trzeba będzie zrobić? <laughs> Co, cylinder też nowy by się przydał, czy...
Nie no, cylinder stary damy. No chyba, że chcesz, to możemy ten stary tłok załadować.
Nie, no to...
Ale tłok tam z 50 zł kosztuje.
No to tłok i pierścienie się kupi i tyle.
No. No, dokładnie. Cylinder no stary damy, ten co był.
No on w sumie jest nowy praktycznie.
Tu jest trochę. To jest ten? Ten chyba.
Skąd ty masz dwa? Podmienił mi na...
Nie, to jest ten twój chyba stary, co był. Pamiętasz też żeberko, że był czas.
Aha, no.
Tego założymy.
A tym młotkiem, czym... Nie.
Czym się tu... A, czymś plastikowym, no.
Z kopką. No przecież ten cylinder to jest prawie nowy, to tylko tłoka się kupi.
No, tłoka się wymieni, bo nie wiem. Mama.
Jo.
Się nie motogodzin.
Patrzcie na to. No lub jak nie wiem.
No człowiek.
Ale było warto.
No warto było dla tej sekundy.
No w silniku plastik. Na pół sekundy odpalenia. Opłacało się. Dobra, proszę Państwa, kończymy ten odcinek. Linki macie do drukarek w opisie. Elo.